Hello, hello! Już patrzę tylko jedną rzecz. A więc tak, kontynuujemy. Akcja w Pacific Standard. Ostatnia część napadów z serii OG Heist, ale nadal serię GTA Online od zera, czy tam chuj wie. No, ale tak, subik, like, wiadomo, rzeczy mile widziane. A ja zapraszam osoby i robimy. Crawler dzisiaj nam pomaga. <clears throat> Level. Level, level, level. Znaczy ja też taki miałem, nie? Ale no. Ciężko czasem wierzyć, ale ja jestem ufny, tak? Jakby, no. Mam nadzieję, że nie gram z takimi innymi osobami. Trochę. Wiem, że tutaj kolega pisze, że nie ma przyjaciół. Zaproś. Dobra. Jest. Jest. No. Crawler. Crawler, crawler, crawler. Ja cię bardzo proszę, człowieku, dołącz. Lepiej, lepiej, żebyś dołączył. Proszę. A nie. No halo, kurwa, człowiek. Dołącz. No tak, dlatego, że się nie da włożyć znaków. Kurwa, dołącza nareszcie. Wszystkie cutscenki będę musiał wam pokazywać. Czemu? No bo robię to pierwszy raz, a jakby ktoś nie wiedział, to pierwszy raz, jak to mówią, w życiu niby jest najważniejszy, a w GTA też. Jak widać, Rockstar kurwa bardzo mocno przerwał pierwszy raz z dziewczyną w łóżku, bo za szybko wyszedł. No, <clears throat> tak. Ja jestem miły, no. Miłego oglądania. Mam nadzieję, że się kurwa nie powtarzam głupio. Zapraszam na mojego Discorda. O Boże.
Okay. So, are you ready? This should be pretty easy. I've kept it simple since you all seem pretty simple. In a good way, in a good way, in a good, straight ahead, low IQ kind of. Oh, no, let's stop. Stop it.
It's the new meds. <laughs> Okay, armed robbery, here we go. Whew. Here it is. Keep it simple. You go in heavy, you go in well armed. Some of you will do crowd control. The vault team will go downstairs, blow the first vault door with the thermal charges, then use the card to get into the network and open the second vault door.
Okej.
And then look out! You have about 2 minutes before every cop in town is waiting for you outside the bank.
O, kurwa, o, mój monitor piękny. Ja pierdolę.
So you move fast. You get on the bikes, you split, and then we meet at the rendezvous point, okay?
Czekajcie.
Good luck, people. Nothing can go wrong.
No.
It's all good.
No, połącz się, please.
I'm all good.
Działa, działa, wszystko działa, zajebiście. Nie chcę kurwa tego akurat zjebać, jak to robię pierwszy raz na tym koncie. Ja jestem hakerem. Ten jest strzelcem, ten jest saper. Czemu mamy to wszystko ustalone? Kto wie, ten wie. Kurwa. Jak grzecznie proszę, ja jestem potrzebującym graczem. Jestem, mam najmniejszy level z was, oprócz chyba Voltera? Tak. Kurwa, już mam większy od niego. Chłop gra z rok. Żartuję. No po prostu ma konto, ale nie gra.
Breaking news.
We hope you're keeping cool, Los Santos. Mercury is rising in San Andreas as the summer continues to break records for the hottest temperature since last year.
<clears throat> Poczekamy, poczekamy, dowiemy się.
I'm keeping it poolside, Brian. Best possible
Nie mogę. O, dzięki, dzięki. Nie, wystarczy napisać serio na Discordzie? Jezu.
end of the summer.
Come on, ludzie. No kurwa. Epsilon? Czekaj, kogo mamy w składzie, tak? Świetnie. Epsilonistę.
My pool premium if I wasn't using it this weekend.
Policjanta. I kurwa piorun. I chuj. No. Ja pierdolę. Mam nadzieję, że wypierdolki nie będzie. W sumie w drodze jeszcze mogę wam wytłumaczyć, że Wolter jedzie ze mną z powodów... A, no serio, nie? Chłop musiał jeszcze nawet kurwa pójść za to, nie, jak on się bawi. Chodź tu, chodź tu. A, dobra. Okej. No dobra, no chcesz to tym. Chodź, chodź. Kurwa, daleko to my nie jedziemy. O, ale widzę, że tutaj kolega tak samo jak ja, właśnie Wolter, wygrał prawo jazdy w chipsach. Zdarza się, zdarza się, ja raz wyciągnąłem.
Zaczynamy, kurwa, zabawę. Boże. Please, please, bez faila, please, bez faila. Ja nie chcę wyjebki i nie chcę widzieć tu wyjebki. Jakby mamy, kurwa, policjanta, tak? Zakładnik, który dostał kanapkę. No, można i tak, jakby.
Go, go! I need crowd control managing hostages. If there are dead bodies in the...
No i bardzo dobrze.
Remember, the gates you're going through are a special alloy. Only the thermal charges you got from the convoy will work on you.
Dawaj, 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 tu, no, tu.
Guards are down?
No, tak, on to robi.
Okay, demolitions, blow the first gate. Charges are on a timer. Keep that in mind.
Mhm.
Okay, okay. This would be the worst way to die.
Dawaj, dawaj.
Demolitions through the first gate. Crowd control, get behind there and get your guns on the tellers. Now, there's a second gate that'll get you access to the lower level. Blow it!
Dobra.
Someone help us.
Nie, ja jebnę tu, nie? Stój.
Hacker, you're up. We've repackaged that other crew's hardware. Plug it into the access panel and get into the bank network.
Nie no, serio, on mi tu będzie tańczył?
Click My Computer and access the external device.
Kurwa, co ja robię? No, Jezu.
The program will expose each character of the password as it tries to enter encryptions.
Zaczynałem Kajo, nie? To jeszcze nie skończyłem nawet tego. Kończę to w sumie... No nie, no wcale niewiele później, nie? No kurwa, zrobiłem 3 kajo w jeden dzień, więc
Always me.
That's it. The vault door's opening.
G. <laughs>
Demolitions, use the remaining thermal explosives on the titanium gates in the vault.
Dobra, on podkłada.
This would be the worst way to die. I should be at work. This would be the worst way to die.
Dobra.
I don't want to die.
Boom! You're in! Get all the cash you can carry!
Chuj, on zbiera, okej. To ja w tym czasie wyślę wiadomość do kilku osób.
Kurwa, co ja miałem zrobić? Może nie wysłać. A właśnie, tylko klawiszowy. No, po nas. Chciałem wysłać kurwa tego, ale się ewidentnie tych nawet dwukropka kurwa nie da. Za. <clears throat> Rockstar pierdolony cfele. Ja pierdolę się bałem, kurwa, że sobie mikrofon wyciszyłem. Czekaj, szybko, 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 szybko. No.
Okay, now regroup back on the main floor.
Dobra, dobra. Chłop, który tu jest.
Worst way to die!
Total dick. Where you drop your weapon?
No to co?
Please, I don't want to get shot.
Dobra, won, kurwa, chodźcie, ja pierdolę. Go, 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 go.
Someone help us!
No, wszyscy są? Policjant jest? Ja pierdolę, dobra. Ole ich się kurwa nazbierało. Jak w burdelu. Żartuję. Chociaż nawet nie wiem, czy to tam się w burdelu nie kończy, czy co. Ja to wytnę, ja to wytnę. Uuu, kurwa!
I need you to stay together.
O, grubo.
Come out of the bank, take a left down Vinewood Boulevard, and duck down the alley to the right.
Nie. Ale czekaj, proszę.
If you let the cops hit you, you're gonna lose cash. That's coming out of your cut, not mine. Go, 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 go! Keep going down the alley.
Go!
Tutaj widzę, że kolega ewidentnie kurwa czegoś nie czai. Chodzi Crawler. Proszę się czaj, proszę.
Now, further down the hill, take a right.
Chodź tu. Dobra, pięknie. Pięknie, pany. Teraz Walter, proszę, kurwa, nie skacz pierwszy. Dobra, Crawler, jesteś kurwa kotem jednak. Ja pierdolę. Teraz robicie tak, tu i tu zawracacie sobie.
All right, now you're going across the road to the next alley.
Ja pierdolę. Crawler widzę, że woli uciekać dosłowną ścieżką. Widzę, że tak się wystawia za bardzo. Ja tak nie chcę.
Now, make a play for the bikes. They're up ahead where you stashed it behind that apartment building.
No, dziękuję.
We left some body armor by the bikes if you need it.
Rozwalajcie, rozwalajcie.
Grab and go, people.
Crawler, Crawler kot, Crawler kot.
Grab and go.
Chodź tu, chodź tu. Crawler. Nie Crawler, tylko Vulture. Nie kurwa, quit. Nie, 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 nie. Cały czas tu. Dobra. Kurwa, odsuń się. Hello.
Use the bikes to get away from the cops and to get upstate. We left a dinghy at Raton Canyon. That's your exit plan. There's a route coming to your GPS now. It'll take you off-road, away from the cops, and towards our boat. Stay together or go a different way if you want, but this'll be the safest route.
O, udaj się do kanionu, super. Załapało? Kurwa, wy rozumiecie? Nie no, ja pierdolę. Tam, tam kurwa, tam kurwa zostaje.
Remember, the bikes have KERS. They store up energy to accelerate when you brake. Should help put some road between you and those red and blues.
Kolega po prostu chyba nie czai. Ale dobra.
Don't look back, just go. There's nothing good behind you. You get away from the city, you get away from the cops.
Dobra. Czy kolega zamierzałby, proszę? Nie no, jak umrzesz, to ci po prostu nie. No dawaj.
Right about now, the CEO of Pac Standard is calling the mayor. He's probably patching in the chair of the union repository.
Aha. Chyba bo trochę ten chyba.
And they're all about to tear the ass out of the chief police.
Kurwa mać. A ja chłopa <laughs> odjeżdżałem mu, kurwa.
Cops in the street beat them, coming in to break you down.
Przepraszam bardzo, nie chciałem.
But you don't need to worry about that.
Wierzcie, że nie chciałem.
Just get to Raton Canyon. I got a plan.
No, było śmiesznie, było śmiesznie, zajebiście. Teraz wy w sumie tak naprawdę nic nie robicie, bo tam jest kurwa klawisz, więc to jest kurwa Crawler strzelanie.
Tak.
So, have any dye packs gone off of the bags? You'd know because you'd be covered in paint. No? Ah, that means the transponders worked. Thank you, Avi Schwartzman.
No to co, widzimy się w sumie chyba przy kanionie, chyba że coś się kurwa odpierdoli śmiesznego. Albo nie będzie mi wypierdalać tekstur, chociaż już widzę, że to robi. Ale to był akurat mały szczegół, który mi wyjebało. No. Na zdrowie. SS. I tak, sposobem, który mogę wam dać tylko jeszcze, to jest lecicie do pontonów trasą do autostrady i autostradą cały czas, a tam potem będziecie mieli zjazd. Przy pontonach to już będziecie nawet na minimapie sobie powiększycie, o tak, 2 razy Z na klawce, a tak to kurwa nie wiem, życie.
You know when you'll have lots of time? Jail for robbing a bank and putting down the law cops.
Osoby mają ciężej wtedy, jak grają na padzie albo zmienicie na klawiaturę.
You don't have time right now. Get out of there as quick as you can.
Oczywiście, tak jak mówiłem, ja się nie nadaję do jazdy kurwa pojazdem zwykłym, a co dopiero kurwa tym. Więc proszę nie mieć do mnie problemu, jadę jak jadę i tak sobie dobrze radzę. No. Odpierdolcie się, już żartuję. Ja wiem gdzie jechać, wiem gdzie jechać. Boże, spokojnie, chill bomba. <laughs>
75 years later.
Boże, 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 Boże. Wow! O, ale jestem kurwa kotem. O, ale kurwa wall ride'a zrobiłem. Ja pierdolę ciężarówką. Ty kurwa, motorem nie umiem, ciężarówką umiem. No dobra, na kierowcę pójdę. No czas nie jest najlepszy, a mówiłem, że będzie dobry, ale no, kurwa, to nie moja wina, tak? Odpierdolcie się, bo was kurwa rozstrzelam śmiecie. Oni tam kurwa nie zjadą? Ja pierdolę. Jebanie społeczny kurwa zjebie. <clears throat> Nie, nie skaczę.
Czy ja mógłbym? Kurwa, proszę was, wyhamować. Skocz z klifu? Nie, nie skoczę z klifu. Skoczę, a bardziej podjadę tam. Jest bardziej bezpiecznie i komfortowo. Kurwa, bo wjebali się jedni, wjebali się drudzy, no, no, no. Tak. Chojo! Przepraszam, że się drę, ale to się kurwa nie da inaczej. Czasami. Jesteście bardzo osoby, które mi pomagacie i chciało wam się tyłki, ale reszta osób, które są osobiście ze mną tutaj na Discordzie i ogólnie, też są zajebiści, więc no. Kurwa, udało się! Ja pierdolę, nie.
Oh, yeah! <laughs> Oh, yeah. Oh, my friends! <laughs> We did it! <laughs> Well, you did it.
No i udało się, no i kurwa.
<laughs> I know I didn't do that much, but you...
Z wami, kurwa? Ha! Dobra!
Oh, you! <laughs> I thought you were just a bunch of creepy and quiet weirdos.
Tylko ja jestem, żartuję, ale no, Lester jest kurwa egoistą jednym.
Turns out you're a bunch of creepy, quiet weirdos with talent.
I tylko ja kupiłem to mieszkanie, więc ja doprowadziłem do tego. Ale wy pomogliście, dzięki, dzięki.
You rob and you steal and destroy like geniuses!
A spróbuję opuścić to automatycznie jakby bank.
<laughs> Oh, I love it.
GG, GG.
I love it. Here, let me wire you your money.
Czy ja mogę tutaj napisać proszę, proszę.
You know,
No dobra, piszę kurwa na tym.
I will never forget the good times and all the laughs we had.
Na telefonie, bo nie mogę, bo... No.
You're like family. The picnic, <laughs> you know, the hike in the woods, and all the selfies, and <laughs> oh, and the time we went rollerblading and we watched the sunset, and we stayed up all night talking and sharing our innermost fears, and then, what was that? That wasn't you? Even the skinny dipping and the, oh. <laughs> What are you saying? <laughs> The drugs. Oh man, the drugs. I'm a heavily medicated man. <laughs> I'm not well.
At all. I'm a little embarrassed. Okay, the money.
No.
Here, and here, and here, and
Tak. Zajebiście, zajebiście, no, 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 no. Zaraz zobaczymy na podsumowanie. I kurwa, w chuj się cieszę.
here. Okay, you better take off and take care.
Ta scenka jest dlatego, że no kurwa, ten zjeb tańczył i po prostu trzeba go mieć zjeb, znaczy rudy.
Okay. Bye-bye.
No. Rudy czy blondyn, nie wiem, chuj, ale gruby. No, mogę tak powiedzieć. Gruby, gruby kaleka, czy no. Czemu mój telefon nie działa? Jakby wyjebało mi neta, czy co kurwa? Wysyła wiadomości. Mój bracie. Boże, jest! Kurwa, jest to! O, ha, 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 kurwa, udało się, cieszę się w chuj, więc zajebiście, tak, mega, no, Prowler, dziękuję, Batan, dziękuję i klawisz, dziękuję bardzo, chill, chill, no, zajebiście, zajebiście. A ja wam co, dziękuję, jest to zakończenie tej serii, takiej mini serii.
Fine work on the bank.
Wysłuchajmy go.
I don't know if that means it was a job for idiots or you've actually got something, but who cares though, right? <laughs> It worked. There'll be something else for you soon.
Tak. Byle kretyn by to zrobił? Nie sądzę.
Nam się udało. Mamy 3 598 000. Chyba dostałem premię za pierwszy raz. Ale chuj, nieważne. Ważniejsze jest to, że kurwa się udało. Ja pierdolę. No. My widzimy się w kolejnym odcineczku. Po więcej takich zostawcie lajka, suba. Mi to pomaga, jest to chęć do zmotywowania mnie, żeby wstać z wyra i robić cokolwiek.